Ma właśnie zapewnić miejsca lęgowe dla jerzyków. Jerzyki to są ptaki, które miałem nadzieję, że dzisiaj jeszcze zobaczymy. Natomiast przez to, że ta wiosna była troszeczkę cieplejsza i szybsza, prawdopodobnie już jest dawno, dawno po lęgach i poleciały. Widziałeś jerzyki ostatnio?
Wieczorem sam.
A, jeszcze wieczorem.
Wieczorem, ale to wysoko.
No, i to już są raczej migrujące ptaki, nie?
2-3 dni temu były.
No, jerzyki moglibyśmy jeszcze zobaczyć, to jest taki pewniak nad wodą. Jakbyśmy pojechali sobie na stawy, nad ranem, po wschodzie słońca, no to one będą tam sobie latały i żerowały, nie?
Tak, na
Natomiast jerzyki to są ptaki, które są bardzo podobne do jaskółek, ale też dość mocno się od nich różnią. Nie wchodząc tutaj w szczegóły, co jest co, ale jerzyki to są ptaki, które
Tam u góry to takie dziupli, to te małe jeżyki.
są takie dwa ekotypy, czyli siedliskowo przystosowane populacje jerzyków.
Jeżyki. Jeszcze mówię?
Są jerzyki, które gniazdują na przykład w drzewach, w dziuplach. Jak pojedziemy sobie do Białowieży albo do Puszczy Augustowskiej, czy też nawet tutaj troszeczkę bliżej do Lasów Spalskich i połazimy po lesie.
W Pruszkowie też się zdarzył lęk dziupli.
W Pruszkowie też był? Okej. No i fajnie.